Drodzy Państwo, witamy Was bardzo serdecznie na platformie Event dwa zero. Dlaczego dwa zero? A to dlatego, że rozpoczęliśmy drugi rok <laughs> epidemiologiczny, ale również drugi rok, kiedy branża eventowa zupełnie się przekształciła, a event już na pewno nie jest tym samym. Dlatego po roku, e, dwa tysiące dwudziestym, po naszym doświadczeniu, które zdobyliśmy przez ten czas, postanowiliśmy się nim z Państwem dzielić. Dlatego do studia Event Roomu zapraszamy ekspertów Stowarzyszenia Branży Eventowych, którzy mają usługi, e, platformy, e, produkty, które na pewno tworzą polski i zagraniczny i rynek eventowy. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi jest Żaneta Berus, właścicielka Intuino oraz dyrektor zarządzający grupy B E R M. Witam Cię serdecznie, Żaneto.
Dzień dobry wszystkim, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.
I jest z nami również Janusz Jabłoński, prezes zarządu firmy grupy B E R M.
Dzień dobry.
Em, Ten rok był dla nas wszystkich bardzo trudny. Wielu z nas mogło po prostu usiąść, dobrze wyglądać, ładnie pachnieć. Ale dobrze wiem, że firma B E R M była bardzo aktywna i świetnie wykorzystała ten czas. Między innymi na promocję, ale również też na tworzenie własnych produktów. Żaneto, co robiliście przez ostatni rok?
Sporo, wbrew pozorom sporo, <laughs> bo wydawało się, że ten rok będzie, w ogóle rok dwa tysiące dwudziesty w planach był rokiem bardzo dużego rozwoju dla nas i rokiem promocji, promocji dla polskich firm w kilku branżach. Natomiast pandemia troszeczkę na początku pokrzyżowała nam plany oczywiście, ale promocje dla firm nadal trzeba było robić. Firmy domagały się wręcz, zwłaszcza firmy z branży kosmetycznej, meblarskiej czy jachtowej, czy nawet takie jak branża biotechnologiczna, dosyć ciężkie tematy, ale teraz na fali. Firmy domagały się tej promocji i w związku z tym zaczęliśmy gorączkowo poszukiwać, jak możemy to robić skutecznie, ponieważ wyjazdy na targi zagraniczne raczej stanęły pod znakiem zapytania. Targi zagraniczne zaczęły w wielu momentach przypominać też pobojowisko, ale potem z chaosu wysunęło się coś, czyli, czyli zaczęły robić to eventy i targi online. A myśmy musieli się dostosować z promocją i musieliśmy stworzyć narzędzie dla polskich firm i dla promocji tych polskich firm, które może doskonale służyć uczestnictwu aktywnemu między innymi w takich targach i innych eventach promocyjnych.
Użyłaś tego magicznego słowa eventy online. Wielu z nas bało się eventów online, ale okazuje się po roku, że może być to nawet produkt sexy. Januszu, wy stworzyliście taki produkt i czy wciąż jest on atrakcyjny i dlaczego jest atrakcyjny?
Czy stworzyliśmy produkt sekcji, to nie wiem. Na pewno wiem, że jesteśmy, nasz produkt przyciąga, przyciąga i odwiedzających, i wystawców. Ma wiele funkcjonalności, które sprawdzają się mocno na evencie, no bo aktualnie mamy bardzo dużo wydarzeń wirtualnych. Przebić się przez tą Mnogość informacji jest bardzo trudno. W tej chwili samo, same, tak jak ja to nazywam, gadające głowy na wydarzeniu nie wystarczą. Musi być coś więcej. No i wydaje nam się, że znaleźliśmy rozwiązanie na to, co to jest coś więcej, bo odpowiedzią na to to jest jakby przede wszystkim ludzie chcą się spotkać, chcą rozmawiać. I właśnie my zwracamy na to uwagę, żeby na naszych eventach, poza tym, że przychodzimy, możemy coś zobaczyć, to możemy porozmawiać.
To prawda, możemy porozmawiać i pragniemy tego kontaktu z drugim człowiekiem. Jednocześnie ja jestem bardzo dumna z waszej pracy, ponieważ stała się również produktem eksportowym na zagranicę i okazuje się, że znaleźliście takie fantastyczne narzędzie, czyli rozmowa, a rozmowa łączy wszystkich ludzi. Żaneto, gdzie właśnie rozmawiają ludzie dzięki waszej platformie?
To jest przede wszystkim, ja jeszcze może gwoli wyjaśnienia, wirtualna platforma wydarzeń czy wirtualna platforma biznesu służy tak naprawdę przedsiębiorcom, polskim firmom organizującym, czyli organizatorom, jak i bezpośrednio korporacjom, może służyć do prezentacji produktów i między innymi organizatorom konferencji, też kongresów oczywiście. Myśmy platformę już, można powiedzieć, sprawdzili w boju. Chrzest bojowy przeszła na największych targach kosmetycznych na świecie, czyli na targach WeCosmoprof Bolonia oraz Cosmoprof Azja w Hongkongu, a także na targach biotechnologicznych Biotech Europe w Monachium. To były trzy rzeczy, trzy właściwie pierwsze zastosowania platformy i trzy okazały się ogromnym sukcesem, dlatego że mogliśmy pokazać, wykupując cały polski kanał, byliśmy, okazało się, że jesteśmy jedynym krajem, który w ten sposób właśnie promuje swoje przedsiębiorstwa. Dzięki platformie firmy mogły spotkać się z kupcami z całego świata, mogły z nimi porozmawiać, mogły zaprezentować swoje produkty i to w systemie, tak jak w przypadku Bolonii, w systemie live, więc było to o tyle stresujące, ale firmy wykorzystały tę okazję znakomicie i wypromowały się bardzo mocno. Są w tej chwili znane, niektóre z nich powiedziały nam później już po, że w zasadzie sprzedaż poszła im bardzo mocno w górę dzięki tej obecności, a w związku z, a obecność była możliwa dzięki tej platformie.
Bardzo mi się też podoba słowo sprzedaż, ale zanim do tego dojdę, mhm. chciałabym poruszyć do, dojść do tej pierwszej kwestii twojej wypowiedzi, czyli jeżeli my mówimy o skali globalnej, to ja od razu widzę tutaj mnóstwo ludzi. To jest jednak wielkie wyzwanie dla nas, organizatorów nie tylko eventów, ale wszystkich wydarzeń, żeby była odpowiednia frekwencja podczas danego wydarzenia, na pewno też wydarzenia online. Jak wy tworzyliście frekwencję, korzystając z własnej platformy? Janusz?
Ja?
Jak tworzyliśmy, to działań było mnóstwo, bo platforma to jest jedynie narzędzie do uzyskania danego efektu, ale żeby ten efekt uzyskać, trzeba dotrzeć do, do tych ludzi. I wszelkiego rodzaju działania social mediowe, działania w, w, razem z Googlem, to trochę inaczej jednak jest, kiedyś było, kiedy docieraliśmy długo przed wydarzeniem, kiedy były plakatowane ulice, kiedy żeby sprzedać koncert, wystarczyło obkleić miasto. No teraz obklejenie miasta nic nie da, bo tych ludzi nie ma w, w tym mieście, więc trzeba do nich dotrzeć w, zupełnie w inny sposób. Sprzedaż zupełnie się zmieniła. Kiedyś wiedzieliśmy miesiąc przed, ile mamy osób. W tej chwili my do ostatniego chwili, do ostatniej chwili nie wiemy, ile mamy osób, bo najwięcej rejestruje się w ostatnich godzinach. Wiem, bo sprzedajemy też wydarzenia w pay-per-view i, i tak naprawdę stres jest zawsze duży, bo próbujemy, bo dzień przed wydaje nam się, że będzie tragedia, a godzinę przed okazuje się, że ta sprzedaż jest tak duża, że jesteśmy zadowoleni z tego, co się nam udało, udało zrobić. Więc jakby schemat myślenia, schemat dotarcia do tych ludzi jest zupełnie inny niż był, był kiedyś.
Kiedyś również mieliśmy tego samego klienta, który jest w sumie dzisiaj. Produkt mamy zupełnie nowy, ale klient został ten sam, czyli klient wciąż jest wymagający i chce, żeby platforma, z której korzysta podczas wydarzenia online, była funkcjonalna. I za nami jest slajd o funkcjonalności platformy, którą przygotowaliście. Żaneto, powiedz troszeczkę o tej funkcjonalności. Co daje ta platforma?
Tak naprawdę skupiliśmy się, w zasadzie platforma daje bardzo wiele funkcjonalności, ma w sobie zaszytych, ale skupiliśmy się w zasadzie na tych najważniejszych, czyli na matchmakingu. Matchmaking to jest clue całej organizacji. Wszystkim zależy na tym, żeby spotkać się z dedykowaną osobą po drugiej stronie, która będzie zainteresowana naszym produktem, usługą i dotrzeć do tej osoby we właściwy sposób. Czyli przez to możemy korzystać z platformy poprzez odpowiednie streamingi, poprzez odpowiednią ekspozycję. My mamy oczywiście taki gadżet również zaszyty, jak wirtualna hala i wirtualne stoiska, ale oczywiście to jest zawsze do decyzji organizatora, czy chce z tego gadżetu skorzystać. Mamy również, i to na życzenie, platforma rozwija się razem z naszymi klientami, więc na życzenie na przykład ostatnich klientów typu Grupa Vox meblowa, zrobiliśmy giełdę zakupową, zrobiliśmy cały moduł zakupowy, dzięki któremu można było składać na żywo zamówienia i w czasie realnym, w czasie rzeczywistym. Więc to jest, mamy zaszyte również elementy grywalizacji. Można z tego zrobić i konkursy, można po prostu zrobić rzeczy, które uatrakcyjnią, to żeby, żeby ominąć ten, powiedzmy, taki ciężki temat gadających głów, o których wspomniał Janusz, można właśnie uatrakcyjnić i starać się nawet to robić właśnie podczas, jako przerywniki, czy kongresów, czy przerywniki konferencji, pokoje eksperckie, to jest kolejna funkcjonalność. To też szczególnie polecam uwadze Organizatorów konferencji i kongresów właśnie. Oprócz debaty plenarnej później schodzą się do pokojów eksperckich, gdzie mogą danego eksperta zapytać w większej grupie na przykład o, o pewne jeszcze tam dodatkowe wyjaśnienia. Tak na takiej zasadzie odbyło się ostatnie spotkanie dyplomatów, dyploma-, dyplomatów z, właśnie z polskimi firmami zainteresowanymi, czyli Diplomeeting organizowany przez Krajową Izbę Gospodarczą również na naszej platformie. Więc jest wiele zastosowań takich, a tak naprawdę to Państwo kreujecie troszeczkę to, my za każdym razem, to jest platforma, to jest narzędzie zrobione dla Was, więc to Wy jesteście twórcą troszeczkę i współtwórcą, bo Wy nam dajecie pomysły, co byście chcieli jeszcze, więc skorzystajcie proszę z tego tutaj, co, co, co my oferujemy i zobaczycie sami, jakie to jest fajne narzędzie, ale zobaczycie też, czego Wam ewentualnie jeszcze brakuje i co moglibyśmy jeszcze dla Was zrobić.
To ja tutaj dodam, przepraszam, bardzo ważną rzecz, bo Żaneta opowiadała o funkcjonal-, funkcjonalności, a co jest najważniejsze?
Mhm. Mhm.
To jest nasze polskie narzędzie, czyli jeśli czegoś nie ma, siadamy, rozmawiamy z klientem i dopisujemy to.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, na życzenie klienta, tak, w zasadzie.
I na życzenie, więc ta platforma cały czas się rozbudowuje i ca-, właśnie śmiejąc się z wydarzeń, aktualnie mamy wydarzeń w wersji eventu dwa zero, aktualnie na rynek wypuściliśmy wersję już dwa zero, <laughs> więc u nas też jest wersja dwa zero.
Tak.
Bardzo się cieszę, że służy naszemu rynkowi to sformułowanie dwa zero. Drodzy Państwo, na samym początku mówiłam, że my przez ten rok już jesteśmy bardziej doświadczeni o zupełnie nowe, nowe, nowe informacje, mamy więcej wiedzy. A czego Wy przez ten rok się nauczyliście i czym uważacie, że warto się dzielić z innymi? Już tak na zakończenie.
No, uważamy, że y, warto się dzielić wiedzą, warto się dzielić własnym doświadczeniem y, i warto się dzielić też entuzjazmem i mimo wszystko takim pozytywnym y, podejściem do, do biznesu, bo mimo trudności gdzieś tam zawsze można znaleźć ten pozytywny sygnał gdzieś, który, który może rozpalić dalej i który może gdzieś tam coś przynieść. Poza tym warto rozmawiać, warto, warto rozmawiać z innymi ludźmi, po to, bo Państwo inspirujecie bardzo często siebie nawzajem i, i nas również, więc dlatego my też od takich rozmów nie uciekamy, lgniemy do nich wręcz, ale takie rozmowy to często dzięki eventom właśnie. Niech to będą eventy dwa zero albo niech będą hybrydowe, a wreszcie niech będą stacjonarne właśnie i podbudowane jeszcze platformą.
Czego sobie oczywiście życzymy. Janusz, czego się nauczyłeś przez ostatni rok?
Warto się nie bać, bo to, na co moim zdaniem cierpią eventy w tej chwili, to każdy się boi, każdy podchodzi, a może nie róbmy,
Przeczekajmy. Nie, to nie ma nic gorszego.
przeczekajmy, nie bójmy się robić takich wydarzeń jak my w tej chwili. Jesteśmy w jednym miejscu w studiu. Jeśli byśmy byli połączeni na Zoomie, każda, każda osoba gdzie indziej i ta rozmowa byłaby w formie połączenia na Zoomie, na każdym innym komunikatorze, to nie jest to aż tak atrakcyjne i, i naszemu odbiorcy się dużo gorzej to sprzeda. <clears throat> Warto jednak popatrzeć na to wydarzenie, że strach to jest strach i ograniczanie się to jest najgorsze, co możemy w tej chwili zrobić.
Tym bardziej, że my jesteśmy również przygotowani pod względem wszystkich procedur, żeby się już spotykać w taki sposób. Siedzimy w bezpiecznej odległości, chociaż nie mamy maseczek, to jednak ta odległość i dystans jest zachowany. Dezynfekowaliśmy dłonie i jesteśmy po prostu pod każdym względem przygotowani. My również jako Stowarzyszenie Branży Eventowej podobne procedury przygotowaliśmy. Serdecznie zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka s b e kropka org kropka p l. Jak widzicie, drodzy Państwo, wśród naszych członków jest mnóstwo entuzjastycznych, bardzo mądrych, z bardzo dobrą energią ludzi, którzy dzielą się swoim doświadczeniem, wiedzą i przede wszystkim serwisami i produktami, wymieniają się tym wszystkim między sobą. Więc jeżeli tylko Państwo jesteście zainteresowani kontaktą, kontaktem z członkami Stowarzyszenia Branży Eventowej, czy bezpośrednio już z Żanetą, której bardzo serdecznie dziękuję za tę wypowiedź, i Januszem, to piszcie do nas, a my chętnie Was będziemy kontaktować i na Wasze pytania odpowiadać.
Dziękujemy.
I do zobaczenia następnym razem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.